Dzień dobry.
Dobra.
Proszę pani, chciałem odebrać moją koszulę.
Może pan dostać dwie pary kalesonów zamiast tej koszuli. Albo jeśli pan woli, cztery chustki do nosa.
Proszę?
Czy pan nie usłyszał, czy pan nie zrozumiał?
Proszę pani, ja zrozumiałem, ja tylko nie mogę uwierzyć.
Sprawy wiary to są sprawy prywatne, to jest pralnia państwowa. Nam idzie o to, żeby nie krzywdzić klienta.
A nie idzie wam czasem o to, żeby uprać to, co ma być uprane?
Proszę pana, złośliwości filozofii niech pan zostawi politykom. Więc co pan wybiera, kalesony czy chustki?
Proszę pani, ja chcę moją koszulę.
No co za człowiek, no. Przecież mówię pan, to jest niemożliwe. Głuchy pan czy co? Mamy manko w koszulach, a superatę w kalesonach. Więc co pan wybiera?
A nie macie czasem superaty w wełnianych swetrach?
Proszę pana, niech się pan streszcza i bardziej oszczędza nasz czas. Co pan woli, kalesony czy tamte chustki?
No proszę pani, ja chcę koszulę, ale jeżeli moja koszula, tak jak już pani powiedziała, została zniszczona, to może chociaż guziki ocalały, no były prawdziwe, oryginalne z masy perłowej, albo może kołnierzyk był taki usztywnia. Przepraszam panią bardzo. A ta koszula, która tutaj wisi, przecież to jest moja koszula.
Być może.
No więc proszę mi ją dać.
Tę koszulę otrzyma klient, który przyniósł nam do prania 7 koszul. Dostanie dwie koszule i odszkodowanie w kalesonach z chustkami.
Jak to on dostanie moją koszulę?
No proszę pana, pan ma jakiś feudalno-burżuazyjny stosunek do prawa własności. Mówi pan jak człowiek, który nie wyszedł poza etap wspólnoty pierwotnej.
A pani za to mówi tak, jakbyśmy już byli na etapie wspólnoty koszul, proszę pani.
Proszę, to są kalesony dla pana.
Nie no, przecież to za duże przecież.
Grunt, żeby nie były za małe. Proszę pana, niech pan nie wybrzydza, bo będziemy się musieli żalić w pańskim zakładzie pracy, że pan nam utrudnia wykonanie planu.
Nie no, to ja już wolę chustki, niech pani.
Gieniu, podaj chustki do nosa dla pana. Proszę, to są chusteczki. Grunt nieuprane, ale to już żadna filozofia, upierze pan sobie sam.
Jak to przecież ja obstalowałem pranie, proszę pani.
Koszuli, nie chustek. Proszę zobaczyć, że pańska koszula została świetnie uprana. Proszę.
Tak, no. Muszę przyznać, że rzeczywiście uprana świetnie, uprasowana przyzwoicie, bardzo dobrze.
Proszę pana, może pan będzie łaskaw zapisać w naszej książce pochwał, że pańska koszula została świetnie wyprana. Naszemu zakładowi szalenie zależy na opinii klienta.